Lecę. Gdzie są dinozaury? Tutaj gdzieś.
O tam, gdzie zaznaczyłem. To lećmy tam.
Tam!
Dinozaury są tu.
Ja chcę zatańczyć koło kurozaurów.
No to tam są dinozaury.
To do nich lecę.
Tu są.
Ale tam, gdzie ja zaznaczyłem.
To do nich lecę.
No.
To gdzie są wreszcie te dinozaury?
No tam, gdzie zaznaczyliśmy.
No tam, gdzie ja zaznaczyłem.
Tam?
Ja lecę sobie tutaj.
Tak.
Tak daleko?
Ej, ja lecę tu na tą skałę, bo tu są dwie skrzynki.
Ej, mogę jedną broń z niej, bo chcę się czuć bezpiecznie.
No to weź se.
A jestem na dole.
Ja w ogóle broni nie mam.
To ja ci dam, kura.
Dobra.
Tylko czekaj, żebym się nie zabił!
A wy gdzie jesteście? Tam, gdzie te...
Chodź tu, kura.
Broń! No i nawet najsłabsza, tylko broń.
Dobra.
Nie, poczekaj.
Idę
Gdzie jest to?
Kura, a ammo?
zaraz do was.
No tam jest.
Widzę te dinozaury. Ale trzeba koło trzech zatańczyć, nie koło dinozaura.
Ja ci pokażę gdzie.
Przed nimi.
Chodź tu.
Musisz na środku nich zatańczyć.
Na środku, na tej linii na ulicy. Na tej linii na ulicy.
Dziękuję. Za grzeczne posłuszeństwo.
Idę do was.
Pa, jeszcze strefa nas polubiła. A jakbyśmy poszli na drogi, to byśmy umarli.
Kura, poczekaj.
Idę do skrzynki, po co mam czekać? Ej, ktoś mnie zatańczył!
Nie dla psa. Nie dla psa.
Jaki? To typie! Haha, no i tak wszystko wziąłem ja.
Tań.
Kto cię zatańczył?
Ten Kuba, bo chciał mi ukraść wszystko, ale ja wziąłem. Widzisz?
Dawaj tamtą broń. Dawaj tamtą broń.
Nie. Za to, że mnie zatańczyłeś.
A co ci wyleciało?
Może bym ci dał, jakbyś mnie nie za...
A co wyleciało?
No daj, kura.
To... Nie, bo widziałeś, co zrobiłeś?
Ale nie granatnik.
Ja niebieską...
Tamto, co ja ci dałem.
No...
A gdzie jest w ogóle Darek?
Ała! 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 Mam 10 HP, mam nie niszcz tego, to jest osłona! Nie mam budowy.
Gdzie jest Darek? Jednak tam. Ej, ja... Podjeżdżamy ich. A, co to ma minigana?
Ja 30, ja mam. Bo ten mi zabrał.
Pomoc! No co?
Podjeżdżamy i...
Mam 10 HP!
No ale patrz!
No leżę, nawet nie zdążył. Darek, Darek, szybko, Darek, Darek, szybko, Darek, Darek, szybko, Darek, szybko.
Cieszy się, że ma 4.3 włączone i co? Może tak patrzeć na ludzi. Może.
Coś tyś zrobił, Kuba? Zabijesz go, zabijesz go, zabijesz go, wierzę w ciebie!
Nie!
A gdzie jest Darek?
On ma takiego loła. On
Darek,
Nie
HP w ogóle nie ma.
pomóż nam!
no. Darek, gdzieś ty pola?
Ile on ma HP?
Patrzymy na Darka.
Tamten ma 0 HP.
Może Darek ich porobi.
Nie wątpię.
Nie, może wystarczy, żeby wziął nasze karty i będzie bezpiecznie. O nie. Nie, coś jest...
Co mu się działo?
Nie wiem, popsuło się.
Czemu go nie słychać?
Wszystkie puść. Wszystkie. Dajesz jeszcze jednego. Buduj się, buduj się, buduj, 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 buduj. Po prostu buduj. Żyj, buduj, śmiej się.
Zabij. Wiesz to, wiesz to.
Rzuć granat, granat to jeszcze by umarli.
Nie, kurde, 16 miejsce.
A wcześniej szóste.
Drugi sezon, typ.
Spadamy ciągle.
Wcześniej trzecie. Typek, co ja go tak ubiłem.
Nie, my poszliśmy tam, gdzie mieliśmy my iść.
Ej, ale poczekajcie chwilę, bo ja coś dostałem.
Co dostałeś?
Coś chyba jakąś lotnię, a nie. Chyba tańczenie. Co? Jak tańczenie? Z tego sezonu?
No.
Ale które? Ty który masz poziom?
Anwazix, odbierz telefon?
Ej, czekajcie.
Nie rozumiem cię.
Lagunę biorę. Wiecie? Nie no, żart biorę.
Nie, właśnie nie wiem.
No mnie też nie. Do mnie nie.
Fajna jest emotka pojedynek taneczny.
Tak.
Ja mam podstawa smoka.
Dzisiaj to kupuję. Ja kupuję dzisiaj pakiet Inferno.
Czekaj.
Nie mogę teraz.
Ej, patrzcie na minę tej. Patrzcie na jej minę. Patrz.
<laughs>
Pakiet. O, co? Pakiet wyzwań?
No. Inferno, ja go kupuję, bo jest ładny bardzo. Nie mówcie, że jest brzydki.
No ładny. O, kurak, kup sobie prawdziwą miłość.
Nie, to jest zdechłe.
Taneczny pojedynek.
Znaczy stać mnie, ale mi się nie chce tego czegoś.
To kup sobie pojedynek taneczny.
On jest ładny, on nawet powinien być za 800 moim zdaniem. No.
Albo o, strój Rorda Voldemorda. <laughs>
Damian XXD.
Tak. Ja już wiem nawet kto. To ty jesteś Damiano?
Ale co?
No ty napisałeś na czacie?
Ale co, XD?
No.
A może ta, no.
Może tak. Może.
Ej, fuj! Chodźcie zobaczyć, jak ona się zbagowała tu. Chodźcie. Wiesz, ona się zbagowała.
Na sklepową.
Gdzie są 4 gorące źródła? Ta tam. Robię wyzwania, nie moja wina.
O nie. Czemu musimy lecieć w takie miejsce?
Nie wiem, po co robię wyzwania na setnym poziomie karnetu.
Żebyś wbił sobie 10., żebyś sobie wbijał ten, expa.
Co? A co mi daje expa? Już nic.
No za setny level będziesz miał jakiś ten. Będziesz miał sztandar i malowania dwa. Czy coś takiego.
Jak zrobię wszystkie wyzwania?
No i będziesz miał level setny. Musisz mieć poziom setny. To wtedy tak.
A ja już mam poziom setny.
Dobra, ej, ja biorę ten automat.
Zatańcz między 4 gejzerami. Ja takie, jest.
To zatańcz tu, musisz tutaj. Żebyś miał wyzwanie.
Jakimi gejzerami? To nie jest gejzerami.
A nie czytam, gorącymi źródłami.
Nie.
Dobra, biorę niebieskiego PMK.
Między tymi jeziorami. Ja mam zielonego.
No wiem, to są gorące źródła.
To jest moja kulka.
Ile tu jest skrzynek w ogóle?
Mało.
Ja tu nigdy nie byłem, a ty...
No, zabrałeś mi.
Co?
Ej, kto chce potę?
No bo ty nie masz karnetu bojowego.
Kto chce potę?
A, nie, nie potrzebuję teraz.
Tu jest pota. Ej, ja biorę...
No same takie bronie. Czemu się... Dostanie ktoś za chwilę ode mnie broń.
Jaką?
PMika?
Ale jakiego? Bo ja mam niebieskiego.
Co?
Szarego mam.
A to nie, bo ja mam niebieskiego. Nie.
Ej, to jest moja deska jakby co.
Ja mam kulkę i ja... Ej, chodźcie tu. Tu jest dużo lutu.
Ej, kto chce potkę?
Ej, dużą czy małą?
Potka.
O, będę miał launchpada.
W ogóle gdzie poszedł WP mi Damiano?
Poszedłem sobie obok, tutaj jest taka stacja.
Daro, wypij sobie potkę.
A ile ty masz lat w ogóle, Damiano? Co?
A wy?
My mamy...
Ja nie mogę...
Ja mam 9.
Ja nie mogę podać, bo jestem na live'ie.
A ty ile masz?
Damiano. Chyba że nie chcesz podać.
Co? Ale co?
Ile masz lat?
No 12. Ej, skakuję tu.
Aha.
Ja jestem, tyle ci powiem, że jestem starszy o
A, ej, ej. Nie, najgorzej.
Ej, tu jest deska dla kogoś.
Aha.
Ej, gdzie? No pomóżcie, chłopaki.
No ja idę, ale typy tam są?
Chłopaki, <laughs> Nie, bo ja spadłem. Ej, dobra, żartuję.
Dacie mi broń?
Ja mam tylko... Ja mam zieloną pompę i PM-a niebieskiego.
Sprawdź połączenie w telefonie, nie mogę się...
A ja mam USA.
Nie, nie możesz się dodzwonić do mnie, bo ja rozmawiam z kolegą.
Tak, już jej piszę.
Co?
Nie wiem właśnie, kto to jest. Nie pamiętam, kto to jest.
A jak to on się nazywa?
Ulala.
No zobacz się na czacie, nie pamiętam.
A nie chce mi się wchodzić na czat.
Powiedz mi, jak się nazywasz tak na prawdziwie, bo zapomniałem. Wszystko zapominam jak zawsze.
To cebula pewnie.
Ainzi to nie jest cebula.
Co?
Ej, chodźcie na statek.
Ja go nie znam.
Bo tu nikogo nie ma. Na statku.
Ja pewnie znam tylko...
A jednak mam typa.
Typ jest!
Ej, mam typów.
Masz typów?
Wiem.
No ja mam dwóch.
Ja też. Kurde, typ się tepnął.
Strzelać do nich?
Gdzie są?
Typ się tepnął. Super.
Dobra, wlatuję w nich. Poczekajcie, chłopaki, mam na chwilę ze dwóch.
Nie teraz.
Ale teraz jak się bije.
Teraz jak się bijemy z CZW robić. Za chwilę zobaczę komentarz. Co ty gadasz? Nie ma tu nikogo.
Dobra, nie? Brawo ty.
Oni tam żyją jeszcze? Zabiliście ich?
Uwaga, u góry
No. Damiano wszystkich zabił.
Dostał 40.
Albo nie. Ej, kto chce siorba?
Gdzie jest Darek?
Weźcie siorba i
Tam?
Halo?
chodźcie jedno.
Ej, no to ich zabiłem. Strzelają.
Idę.
Pomóż.
Wiem. Zauważyłem.
Poczekaj, ja wypiję siorba.
Zabiłem.
Dobrze. Ile macie fragów teraz?
Ja mam jednego.
Ja zabiłem strapa.
Bo ja tutaj w nich bo tutaj było ich dwóch.
Ej, ja zabiłem strapa.
Ja zabiłem dwóch typów.
Kto chce potki?
Ja nie, bo... O, dzięki. Mogę tego średniego?
Co?
Wziąłem sobie średniego kewa tego.
Ej, daj mi ktoś jakąś MK, bo mi się przyda. O, tu jest.
Ja mam no ja nie mam niebieską tylko.
Tutaj jest. Kto strzela się?
Nie, to ja niechcący strzeliłem.
Jestem tu.
Nie, nie.
Jaką? Szarą AWP?
Nie ma chyba szarej. Nie ma szarej. Pokaż mi to.
Pokaż.
To?
To jest PM.
To jest MK! Szara AWP. What?
Ej, mam launchpada.
Miałem zobaczyć komentarz, dajcie mi chwilę.
Idziemy launchpadem? Idziemy launchpadem? Czy nie?
Nie wiem.
Proszę nie wysyłać takich wiadomości.
Jakich?
Dawid przeklina na live'ie. Rozwiąż połączenie telefonu. Ej, Darek! Zadzwonisz do mnie za parę minut? Albo nie wiem. Jak jest coś jeszcze na live'ie, to powiedz. To napisz coś.
Ej, poczekajcie chwilę.
Bo nie wiem, czy się mam zamiar rozłączyć.
Mam ze dwu.
No to miej, no.
Ej.
No nie wiem, nie, jak mi powiesz, kim jesteś, to... No to się zgodzę.
Ej, do strefy chodźcie.
Ty no, nie mówiliście o strefie, nie mówiliście o strefie nic.
Chodźcie do strefy.
Ej, osłonijcie mnie. Przez chwilę, bo muszę jedną rzecz wymienić.
Ja leżę. Znaczy, <laughs> leżę, 3 HP straciłem.
Na chwilę tylko.
Uff, tak leżę.
Poczekajcie chwilę.
Ja idę do strefy.
No, chodźcie do strefy. Ej, ile macie fragów?
Jeden.
Jeden.
A Darek nas to w większości informuje.
Damian? Bo Darek tylko mówi.
Bo ty się rozglądasz bardzo.
O, Pimpek!
Ja mam dwa fragi nadal.
Nie! Nie bij Pimpka! Nie bij Pimpka, ja go widziałem! Zostaw Pimpka!
No nie, Bizol!
Zostaw Pimpka!
Mu jest smutno!
Zostaw Pimpka!
Nie.
Zostaw Pimpka!
Mu jest smutno!
Zostaw Pimpka! Zostaw Pimpka! Zabił Pimpka, złodziej.
Chodźcie na pomidorowego człenia.
Darek, wypij sobie. Darek, wypij sobie Pimpka. Flaki. Darek, wypij sobie flaki Pimpka.
Darek.
Ktoś tu jest! Ktoś tu jest! Ty!
To chodź tu. To chodź tu do nas.
Koło mnie!
Ja tu będę chronił Darka.
Dostał, dostał.
Jestem tutaj.
Ile on ma HP?
Dawaj góra robi.
To jest... On ma dużo
Idę do was!
Ej, on dostał.
HP!
Idę do was.
No nie mów...
Czekajcie, gdzie wy jesteście?
Ej! Zbagowałem się! Laguje mnie!
Iść do was? Idę do was, chłopaki, czekajcie.
Tak, szybko!
Wypadł...
Ile ich tam jest? Jeden czy dwóch?
Jeden.
Bo już...
Jeden, ale kozak.
Jeden. Dawaj szybko, chodź.
Może go porobię.
Ej, niech mnie ktoś podniesie. Please. Please.
Zaraz, czekaj.
No jaki? Ej, szybko, co wy robicie?
No.
Damiano, zabijesz go.
No to jakiś kozak, kurde.
Albo haker.
No. Albo typ z pierwszego sezonu, albo drugiego.
Dobra, on mnie nie widział.
Darek!
Darek.
Uciekaj, uciekaj, Darek. Ja do...
Run!
Nie.
Albo walcz, walcz.
Tu, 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 Darek, ratuj!
Zabijesz go, on ma mało HP, on ma mało HP.
Wierzymy w ciebie.
Darek, dasz radę. Darek nie umrze.
Nie, nie dam.
Darek, Darek,
To nasz koniec.
A ja mam jeszcze mniej.
Darek.
Ja leżę.
A ja zaraz o, wezmę od ciebie rzeczy, może się uleczę.
Darek, Darek. Idę do ciebie, Darek, buduj coś, zbuduj coś, zbuduj coś. Zbuduj coś, nie, buduj, buduj, buduj.
A tu idą dwóch typów!
Ja idę do ciebie,
Tam idzie cały skład!
Czemu ty się chciałeś uleczyć, Darek?
ja do ciebie idę, Darek.
Ej, dwa
Ej!
Podbuduj się do mnie.
typy jest.
Podbuduj się.
Oni zabijają!
Idą do ciebie, nie żyjesz.
Darek, lecz go! Lecz go, bo on ucieka tamten!
Szybko, lecz mnie. No lecz mnie, Darek.
Bo tamci walczą! No Darek!
Darek. Darek, byłem koło ciebie.
Dobra, ja idę do No i zabili!
Nie zabiliby cię.
Ulecz się już. Uciekaj gejzerem i się ulecz.
Ulecz się. Uciekaj, no.
Uciekaj gejzerem. Idź na gejzer.
No. Zabiją cię tak. Szukaj.
Nie. No tam. Tam, o. I uciekaj.
Gejzer.
I uciekaj. Uciekaj gdzieś tu.
Do strefy.
Gdzieś na puste pole. Idź się, o, idź tam pod ten most.
To...
Tak, pod ten most.
Idź pod ten most.
Po most.
Pod ten most. To ci kura.
Tam most.
Tu, pod ten.
Most. Nie, pod. To nie jest pod. Tak. No wleć tam. Parkour. No dasz radę. No to cię nie parzy.
Wierzymy. To ulecz się!
Skocz na to, to cię nie parzy.
Dobra, i ulecz się teraz.
No. I wypij potki później. Wypij potki.
Nie. Bo moją to już na pewno. Jeszcze jest w strefie, no to wiesz.
Moja nie ma szans. 20 ma.
Ale tamten typ to był jakiś to pro.
Ej, Darek, tam są rzeczy, no idź tam. Parkour dalej. No idź tam, ale tam będą lepsze jeszcze, zobaczysz. No idź, dasz radę.
Tam będzie skrzynka.
Dasz radę. Nawet jak się oparzysz, to bierze 1 HP.
Jest skrzynka.
No tam jest skrzynka i to nie...
Dobra. No, dawaj.
No nie tam, tam.
O, i tutaj.
No dobra, nic się nie stało, przecież to jest 1 HP.
No i teraz w prawo.
No i idź tam. Drzwi.
No.
No
I weź trapa i postaw go.
i na górę. No i tutaj się możesz kampić.
Postaw go. No tutaj.
Przy drzwiach go postaw.
No postaw go.
Przy drzwiach.
Przy drzwiach.
Tych drzwiach. To...
A nie przy tych, przy drugich.
Tych drugich.
Przy drugich.
Tych, znaczy, no lepiej drugich. Nie tych?
Tak, tu.
No dobra, norm...
Musisz kliknąć kółko I później kwadrat.
Guzik.
Kółko i kwadrat. I na górę. Tak się nie da.
To gdzie indziej? No to spróbuj. No dobra, już tu niech będzie.
No postaw tu. No, postaw. Brawo.
Tak!
Brawo.
Brawo!
I teraz stój.
I otwórz tamte drzwi, żeby zobacz, bo chcę zobaczyć, co tam jest.
Zamknij drzwi.
No, i zamknij je oba. Zamknij je.
Zamknij.
I tamte drugie. I drugie też.
Idź górą.
I góra.
I stój tu.
Idź tam, bo tam jest skrzynka.
Tu może stać.
Ale i niech zobaczy, co jest tam dalej. Ammo.
Tam jest to u góry.
Anna.
Widzisz? I tu będzie pompa. Widzisz? Mówiłem dobrze ci, żebyś... No do góry, do góry, to jest długie. To jest długie. I jeszcze dalej.
Automat tu może być jeszcze.
Weź nie tylko to, nie będzie. I idź na dół, idź na dół, idź na dół.
Weź mat.
Zamknij drzwi i idź na dół, na dół, dół. I ustaw sobie bronię. O nie, ty.
Ej, ktoś tu jest. Wylądował. Na górze, albo na dole.
Na drzwi, idź za te, za te. No, dobrze. I ustaw sobie bronię. Bronię sobie ustaw.
Tu.
Ej, poczekacie na chwilę? Za chwilę przyjdę, okej?
Mhm, okej.
Za chwilę przyjdę.
O nie, ktoś tu jest.
No.
O.
Darek zabijesz. Na górze jest.
Może dasz radę z nim.
Typ jest. Nad tobą jest typ.
Czekajcie, muszę jedną rzecz.
Nie strzelisz do niego przez schody, tyle ci powiem.
Chyba że to bambik jakiś będzie i może go zabić.
Ale wątpię w 4. Ale obyśmy ale na pewno jest 12 oddział, więc zrobiłem wyzwanie. I chyba mam następny poziom karnetu.
Ej!
Co?
Strefa! Strefa!
Do strefy, no!
Ej, no do strefy idź, może ktoś wejdzie w to. Przy okazji.
No.
Gejzer!
Gejzer, na gejzer.
Przynajmniej nie jest... Przynajmniej jeszcze nie zginął. Może PD więcej wbijemy. Przy okazji.
Na następny gejzer.
Nie!
Nie na gejzer.
Najgorsze miejsce, znajdą cię.
A może go nie zabiją.
Krzak! Krzak! Krzak!
Tylko tak zrób, żeby cię nie było widać.
Weź potki.
Za duży jesteś.
<laughs> Tu za kamieniem, chyba za powietrze.
Przynajmniej jeszcze 10 osób zostało.
Ej, schowaj się w pomidorowym przysiłku.
Dawaj, zabijesz ich!
Nie, nie, zostań grzecznie być.
Weź pompę! Zabij ich!
Jak pomidorowy jest tu, Oskar.
Nie, bo dostaniemy wyższy poziom. Zostań.
Pomidorowy jest tu.
Może go nie zauważą. Nie ruszaj się. Darek.
A?
A idź, idź, idź od drugiej strony skały. Od drugiej strony skały, bo tam nikogo nie ma.
Brawo.
No bo raczej tam nikt by nie schodził.
Plecy. Za tobą.
<laughs>
Wiedziałem. Ciekawe, czy go Oglądamy do końca, czy co?
No co? No bo nie wiedziałem.
Nie, wychodźcie.
Oglądamy? No dobra.
Ja myślałem.
Dobra, już wiem, kto wygra.
Nie.
Nie, ale byliśmy na kreatywnym.
Ej, no chodźcie na chwilę na kreatywny.
Ale byliśmy.
Mam koronę, ha, ha, ha.
Ona...
Kura, weź na kreatywny.
Juhu, mam luksę.
Byliśmy.
Znaczy nie mam luksę, taką luksę, tylko mam tę graffiti luksę.
A ja mam luksę. Ej, no będzie luks.
A ja mam skrzydła Lukse.
Jak myślicie,
Kto ma skrzydła Lukse?
A ja mam... Ja zaraz będę miał wymaksowaną.
jak myślicie, dobiję setny poziom, czy nie?
Brakuje mi... Może.
Mam 90. Mam 90.
O. Mamy we trójkę cały czas takie same skiny. Na razie.
Na razie.
Mamy Tifu.
Daj, w gotowości, Darek. Musimy grać... Możemy tylko używać emotki prawdziwego bambika, okej?
No.
A jak ktoś zgubił tą emotkę. I nie mam emotki Bambika.
Właśnie ja nie mogę znaleźć.
Aha.
Za co jest ta wczytywanie hybryda, co ty masz?
Nie mam wczytywania hybrydy.
No masz i za co to jest?
Ładne skrzydełka? Darek.
Czekaj, patrz, patrz. To jest najgorsze.
Jakie fajne!
Ej, Darek, ej, Darek.
<laughs> Będę teraz ciągle kucają.
<laughs>
Patrz. Ej, Kuba. Patrz na skrzydła, patrz na skrzydła.
No.
Gdzie lecimy? Na wykrzywione. Okej? W końcu polecimy.
Ej, lecimy tutaj na dół. Ej, dawajcie tutaj na dół. Tam gdzie są te dwie skrzynki.
Ja lecę na Big Bena. Albo na Izaka. Nie wiem.
Ja lecę na te dwa te małe. O Boże, nie wyskoczyłem.
Albo na Elkę lecę.
Ja lecę na kurę.
Na dwie L. Ej, to gdzie lecimy? Żeby w
Na kurę.
No na wykrzywione.
jedno...
A wykrzywione za niedługo zostaną zniszczone.
Ale
Czyli najlepsza miejscówka świata.
No.
Kukuryki, kukuryki, kukuryki.
na jaki budynek?
Byle który. Tam, gdzie kury nocują. Com, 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 com.
Nie. No nie, Simo, uważaj!
No ja walczę. Bambik! Umieraj!
Chodź na dół, bo tam na górze jest typ z pompą. Dobra, apteczka.
Bambik!
My zaraz do ciebie przyjdziemy, kura.
Ale bambiki mi uciekają.
Jest! Ej, ko na górę, idziemy na górę. Na samą górę, na sam szczyt.
A no, czemu typek jakiś bambik? No gdzie oni uciekli? A mi bambiki uciekły.
A są tam u ciebie?
Ale bambiki.
No nie!
Tu są bambiki przecież.
Strzelam! No nie! Dawaj go! Kupca!
Kurde.
Kupson! Ej, tu pomóż nam!
Pocenie.
Gdzie wy jesteście?
No to...
SzymoN! Chodź tu.
A trzecie piętro, trzecie piętro.
Dam ci tak na imię. Tak, ona nas dobija. Znaczy mnie już dobiła też. Dobijaczka głupia. Dasz radę, ona ma tylko pompę, weź moją.
No, tylko pompę, a ja mam tylko głupiego PM-a.
Nie. No mówię ci, że tylko pompę ma.
Odwróć się, odwróć się.
No, i tak bym nic nie zrobił, miałem PM-a. Co ja zrobię z PM-a?
Ale to była jakaś...
Na pewno nie zabiję całej drużyny.
To była spocenica.
Pocenie.
Po co kreatywny? Ej, kto jest za kreatywnym?
Nie kreatywny. Ja.
Tylko ty.
Ja bym mógł pójść, ale nie chce mi się.
Ej, ja już nie...
Ja nie.
Ej, ja już nie mogę grać.
Czemu?
Ja już nie mogę grać, pa.
Ej, Darek!